Dzień dobry Słoneczka, z tej strony ciotka Irse. Witam Was na moim kanale we wtorkowym speed buildzie. No słuchajcie kochani, no czekałam trochę do ostatniej chwili, bo miałam nadzieję, że dzisiaj wyskoczą z jakimiś informacjami i albo wyskoczyli, a ja jestem ślepa i nie potrafię korzystać z Twittera, albo rzeczywiście nie wyskoczyli i po prostu sobie poczekałam. No bo czemu nie? Miałam nadzieję, że będą y, jakieś informacje o nowych kitach, o aktualizacji, bo jakby nie patrzeć, w październiku miały być jeszcze jakieś nowości. Tylko teraz pytanie, y, kiedy październik się kończy w Ameryce? Myślicie, że tak samo? Bo mnie się tam wydawało zawsze do tej pory, że tak samo, ale no dobra, no nie oszukujmy się, jeszcze tych kilka dni października jest, jeszcze jest na pewno wtorek paździer- w październiku, aż powiem Wam, zerknę szybko na kalendarz, bo nawet mam takie coś jak kalendarz. Jeszcze jest jeden wtorek w październiku poza dzisiejszym. No okej, może być. Może coś będzie więcej wiadomo w czwartek, no ale to wszystko oczywiście zobaczymy. Może dowiemy się na ostatnią chwilę i będzie taki ostatni krzyk pod tytułem wyciągać mody. Mówiąc o modach i o tym, co się psuje, jak zauważyliście w tym speed buildzie, bo stwierdziłam, że zrobię taki super wow eko domek, który zobaczyłam na y, Pinterestie, wiecie, to takie porno dla białych kobiet. I stwierdziłam, ja po prostu muszę go zrobić. No i jak zauważyliście, coś się dzieje z półściankami. Jakby to wykończenie półścianki unosi się, bo czemu nie? Ta, czemu nie? Niech się unosi. Powiem Wam, korzystam z dwóch modów obecnie. Jeden mod to jest do debuga, drugi mod to jest M C C. No i oczywiście półka, ale półeczka czerwona to jest C C, nie oszukujmy się. Więc można, pomińmy ją tak cichutko. I nawet jak wyjęłam jedno i drugie, i tak te półścianki się niszczyły. Ogólnie też coś ze światłem się działo i nie wiem, czy to po prostu tak nawiedzona ta posesja yy, i po prostu wszystko mi pokazywało, że nie rób takiej wielkiej chałupy. No bo ta, ten domek ma raptem pięć sypialni i bodajże trzy kibelki. Jeżeli dobrze pamiętam, no ale to zobaczymy pod koniec. Ale tak bardzo chciałam ją zrobić, chciałam taką eko parcelę. Parcela ogólnie y, to jest dwadzieścia na trzydzieści kratek, czy tam trzydzieści na dwadzieścia, jak to woli. I w sumie większość miejsca na niej zapełniłam. Jest, można powiedzieć, że trzypiętrowa, w sensie dwa piętra mieszkalne i jedno piętro trochę imprezowe. Szłam taki nurt eko, bo dawno nie robiłam nic takiego mega eko i chciałam robić troszkę zieloną, że mimo tego zabudowania jednak te rośliny, można powiedzieć, grają jakieś tam skrzypce. Mniej może ważne, ale jednak jakieś grają. Do tego płotku się nie przyzwyczajajcie, bo ja tam jeszcze pokombinowałam z platformami, bo mi się tak zachciało i pokombinowałam z innymi płotkami, a skończyło się z debugiem. Ta. No bo czemu nie? I powiem Wam, to jest jedna z tych takich budowli, w którym w pewnym momencie stwierdziłam, że chyba mnie złapie handra.
Ale nie złapała mnie. Przetrwałam, dałam radę, jestem z siebie po prostu zacnie dumna, ponieważ ogólnie jestem jedną z takich osób, która ma pewną dysfunkcję i no leczę się już jakiś czas na depresję. Da, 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 tak, no bywa. No tak się zdarza. Słuchajcie, właśnie chciałam o tym dzisiaj pogadać, ponieważ znowu poznałam bardzo przyjemną i sympatyczną istotę, która ewidentnie zaczyna mieć początki depresji, a wszyscy mówią jej, weź się w garść, nic ci nie jest, pieścisz się nad sobą. Słuchajcie, nic bardziej nie wścieka niż takie teksty. Bo gdyby to było zależne od osoby z depresją, że to, to takie łatwe, wiecie, no weźmy się w garść i w ogóle i patrzcie, jaki świat jest piękny i w ogóle zaczniemy śpiewać, te ptaszki i wiewióreczki zaraz tu przyjdą, posprzątają wszystkie problemy. Nie, bullshit, tak to nie działa. Słuchajcie, depresja nie jest sobie jakimś takim widzimisię, nie jest też wymysłem nagle dwudziesty pierwszy wiek. Słuchajcie, kiedyś po prostu był mniejszy dostęp do informacji i takie bodźce, jakie nasz mózg przyjmował w ciągu roku, no to my tu jesteśmy bombardowani w ciągu piętnastu minut na tych wszystkich smartfonach, w telewizji, jeszcze w gazetach, póki one istnieją, chwała. To jeszcze też y, przyczyniają się do tego gazety. No nie oszukujmy się, wejdziemy na jakikolwiek portal społecznościowy i nie dość, że się dowiemy o ostatnich pięciu godzinach z życia celebrytów, to jeszcze o tym, co politycy kombinują. I co nie kombinują. I kiedy oddychają, albo kiedy nie oddychali, albo o nowych zakazach, nakazach, pandemiach, niepandemiach, rodzajach wirusa i tak dalej, i tak dalej. Nie, z góry mówię też, nie mówię, że to są jakieś fake newsy i tak dalej, bo nie o to chodzi w tej pogadance. O fake newsach to możemy sobie kiedy indziej pogadać, przy czymś może troszkę krótszym, ponieważ jednak depresja jest takim tematem, który zasługuje na troszkę więcej czasu i uwagi. Posłuchajcie, każdy może mieć doła. Serio, każdy może mieć doła, bo coś nie wyjdzie w szkole, bo w pracy coś nie wyjdzie, albo partner, partnerka wkurzy, albo kot, kot nasika do butów, a no bo pies pogryzie pracę domową. Słuchajcie, każdy ma prawo mieć doła. Problem zaczyna być w momencie, kiedy ten dół ciężko ogarnąć gorącą herbatą, przyjemną kąpielą, czy ten dół zaczyna powodować, że ma się problem z wyjściem z łóżka, ale nie taki pod tytułem mam leniwą dupę i zostaję dzisiaj w łóżku. Nie, problem, depresja to jest takie, takie zwierzę, które bardzo ładnie pokazali twórcy serialu Big Mouth. Jest to takie zwierzę, które siada ci na klatce piersiowej i choćbyś tak bardzo się starał czy starała wstać, Po prostu nie ma się siły. Serio, to może niby to jest, wiecie, no ja teraz jestem fifarafa żyrafa, bo mam całkiem spoko dobrane leki i sobie jakoś z tym wszystkim radzę, ale były lata, no, <laughs> to, że mój samiec alfa ze mną wytrzymał, no to chyba naprawdę ja mu na, ja mu na stare lata zrobię jakiś posąg w ogródku u sąsiadów, bo ja mieszkam w bloku. Ale może sąsiedzi się zgodzą, żeby wykorzystać ich ogródek. No w każdym razie, serio, to nie jest takie hop-siup. Bo zauważyłam, że ludzie kochają mówić, o, ja mam depresję, o, it's the worst day of my life. Nie, to nie są simy i to nie jest cecha. To nie jest tak, że ktoś jest pochmurny, bo może być po prostu pochmurny, jak Addamsowie, że woli czarny humor, yy, pije, dolewa sobie whisky do mleka i pff, robi sobie czarne msze w domu. No to po prostu ma ktoś taki humor i takim jest człowiekiem. A depresja to jest po prostu choroba. I się od... nie, nie róbmy z tego w ogóle tabu. No matko kochana, no gadamy już o takich rzeczach, już prawie, że pokazujemy, co mamy w lodówce na tych wszystkich Facebookach, Twitter, Twittach, Twitterach? Twitterach, no, na tym całym ptaku, na Instagramach, wszędzie pokazujemy niemal wszystko. Serio, lada moment to będę nawet, o słuchajcie, yy, teraz siedzę w wannie, zmienić kolor wody. Bo słuchajcie, zdjęcia z wanny nie są tabu, nie są zdjęcia bikini tabu, to czemu tabu ma być, że ktoś po prostu ma tak, a nie inaczej skonstruowaną psychikę i potrzebuje pomocy. Słuchajcie, dla mnie to jest taka sama choroba jak cukrzyca, też wy-, wymaga leków i powiedzmy no trochę częstszej wizyty u, danym, u danego specjalisty niż akurat cukrzyca, bo to sobie insulinkę można trzymać w lodówce i samemu sobie zastrzyki robić. No tutaj w tym przypadku przydaje się osoba trzecia w postaci specjalisty. I specjalistą nie ma być mama, nie ma być babcia, nie ma być wujek Heniek z Elbląga, tylko specjalista to ma być ktoś wykwalifikowany, kto nie powie, o masz doła, przejdzie ci. Nie, ktoś, kto wysłucha, pomoże dobrać leki, bądź też jeżeli się to jest terapia, no to y, da jakieś porady, da y, zajęcia do domu, ćwiczenia. I serio, nie, nawet po prostu ja y, jestem dość mocno tolerancyjna. Nie mówię, że całkowicie, bo na pewno coś tam by przekroczyło moją tolerancję. Moją tolerancję chyba przekracza na pewno uwielbienie do dzieci, małych zwierzątek i staruszków i martwych osób. Ale no co nie zmienia faktu, że uważam się za osobę dość tolerancyjną, ale mam ochotę czasami po prostu kopnąć w tyłek ludzi, którzy bagatelizują właśnie sprawy depresji. To nie chodzi o to, że... Bo ja już jestem na takim etapie życia, że ja to jakoś tam ogarniam. Jakoś ja lub właśnie mój specjalista, jakoś tam, jakoś tam ogarniamy to, ale mnie chodzi o młodych ludzi, którzy często też popadają w depresję, bo nie mogą być sobą. Słuchajcie, no nie róbmy z tego tabu. Jeżeli Młodzi ludzie i też starsi jesteśmy w stanie wychodzić na ulicę, mówić o własnej seksualności, o swoich poglądach politycznych, religijnych. No to słuchajcie, niech depresja też nie będzie tabu. I przede wszystkim naprawdę, jeżeli ktoś się śmieje z takiego, z takiego czegoś, że ktoś jest chory, to powinien dostać centralnie kopa. I to takiego porządnego. Wiecie, ja mam takie glany pod, pod kolano. Dosłownie takie pod kolano mam glany kupione lata temu, kiedy jeszcze, jeszcze tak mocniej się ubierałam w, że tak powiem, metalowej popkulturze. Bez że ja byłam bardziej punkiem, ale wiecie, punka ma się zawsze w sercu. Jakoś tak po prostu byłam bardziej w tej mrocznej popkulturze. No to powiem wam, że chętnie bym założyła ponownie te glany i takie osoby, które bagatelizują pewne rzeczy, kopnęła w tyłek. Serio. Jeżeli ma, macie tam koło siebie takich toksycznych ludzi, którzy nie są w stanie was zrozumieć, to słuchajcie, nie marnujcie na nich czasu. Ja wielokrotnie zmarnowałam czas na toksyczne znajomości. Przebolałam, bo niektóre, nie wszystkie odeszły, że tak powiem, z tego, że ja, ja, że tak powiem, zrobiłam pierwszy krok, niektóre odeszły, bo nie były w stanie na przykład zaakceptować mojej choroby i tego, że są dni, kiedy ciotka siedzi w wyrze i płacze, płacze na każdej najdrobniejszej rzeczy, jaką znajdzie w internecie, albo jednego dnia mam euforię i bym przestawiła wszystkie meble w domu. Samiec alfa już się przyzwyczaił, więc on tylko tam czasami widzę, że jeszcze ma taki odruch, jak wchodzi do domu, że tylko zerka, czy jest to w miarę jego mieszkanie, czy już go nie poznaje. No i właśnie o to mi, o to mi chodzi, żebyśmy, słuchajcie, nie marnowali czasu na toksycznych ludzi, którzy sprawiają wam przykrość. Bo, bo co powiedzą, a bo to znajomy, a bo, nie wiem, chodziliśmy razem na piłkę w trzeciej klasie. No i słuchajcie, jedni odchodzą, drudzy przychodzą. Obecnie przy tym, jak teraz, teraz się dzieje na świecie, jak jest, są wszystkie te social media dostępne i tak dalej, no to, to jest naturalne, że pewnie, że te znajomości będą płynne. Na razie tutaj jesteście ze mną całkiem licznie, licznie i ślicznie, za co jestem wam bardzo wdzięczna i bardzo się cieszę, że ze mną siedzicie tutaj, <laughs> wysłuchujecie tych moich jakichś takich dziwnych pogadanek. Ale za chwilę może będziecie gdzie indziej. I tyle. I po prostu albo będziecie o mnie pamiętać, albo nie będziecie o mnie pamiętać, albo będziecie pamiętać o znajomych, z którymi pracujecie, studiujecie, chodzicie do szkoły, niepotrzebne skreślić, albo za parę lat nawet będziecie pamiętali, że chodziła z wami do szkoły jakaś tam blondynka, albo do pracy jakaś tam ruda i na tym koniec. No bo życie jest płynne. No życie jest płynne, no bardzo lubię porównanie życia do takiej rzeki, bo jednak nie wiem, no moje tam informacje wszelkie te, że tak powiem, naukowe, to jednak rzeka się nie cofa.
I tak jakoś w dół płynie. Słuchajcie, jeżeli są specy, specy od geografii i od hydrologii, może od hydrologii, nie wiem, czy hydrologia? Może, może być i hydrologii. To niech mnie poprawią, jeżeli się mylę, ale wydaje mi się właśnie, że rzeka cały czas płynie w jednym kierunku, no ma, ma swój nurt i tyle. I tak jest właśnie z życiem. No, trochę, trochę pesymistycznie zabrzmiałam. E, wiem, że poruszyłam taki, a nie inny dość mocny temat, ale ja się w sumie tego nie boję, a przede wszystkim przestałam się wstydzić, że mam taki, a nie inny problem. Zajęło to masę czasu, autentycznie masę czasu, bo ilość uśmiechu, jaką mam często przyklejoną do twarzy, nadal obowiązuje, nadal działa to u mnie tak bardzo odruchowo, że zamiast płakać czy coś, ja po prostu szczerzę się, szczerzę się jak głupi do sera, ale po prostu nie lubię tłumaczyć, dlaczego jestem smutna, dlaczego mam podkrążone oczy i tak dalej. No, żaden z sąsiadów, no wątpię, żeby ktokolwiek miał świadomość, co się u mnie w domu dzieje, bo ja jestem tą sąsiadką, która zawsze wyjdzie, będzie życzyć miłego dnia, powie dzień dobry i przytrzyma drzwi. No bo taka jestem, po prostu taka jestem. Nie, nie chcę, żeby ktoś mi się wciskał z butami w moje, w moje życie pod tym względem i o, bo, o, bo ty się pieścisz, albo to, albo tamto. Ile ja już słyszałam takich, wiecie, na zasadzie o, urodzisz dziecko, to ci się, to ci przejdzie. Serio? Naprawdę? I mam skazywać małego człowieka na to, żeby w razie czego jego własna matka go nienawidziła? No hello. No to chyba tak trochę, trochę nie interere i nie, nie kici kici i tak dalej. I właśnie tak chciałabym do Was zaapelować, bo jest nas na tą chwilę, jak patrzyłam, dwieście siedemdziesiąt siedem osób plus ja i mój samiec alfa. Możliwe, że nas jest troszkę więcej, bo słyszałam, że y, czasami parami mnie tam słuchacie. To jeżeli tak jest, to bardzo bym chciała y, zaapelować, że jeżeli macie taką depresję, macie ten problem, albo macie kogoś z tym problemem wśród rodziny, znajomych i tak dalej, to przede wszystkim nie dajcie sobie mówić, że o, bo będzie wszystko w porządku, a uśmie- uśmie- jak się, jak się zaczniesz uśmiechać, przestaniesz myśleć o problemach, to będzie lepiej. Gówno prawda. A jak macie taką osobę, to przeklinam, nigdy nie mówcie, że o, pieścisz się. Bo jak ja po prostu słyszę pieścisz się, ja to zaczynam dostawać, wiecie, takie gęskie, gęsie skórki i powoli zaczyna moja skóra się robić czerwona, rosną mi rogi, oczy się robią całkowicie czarne i mam chęć mordu w oczach. Tak, jak słyszę, pieścisz się albo yy, urodzi dziecko, to ci przejdzie. Nie.
Niektórzy chcą mieć dzieci, inni nie chcą. Niektórzy mają depresję, inni mają na przykład nerwicę natręctw, bo też jak najbardziej znam ludzi z nerwicą natręctw. No i co? No i to nie jest ich wina, że powiedzmy trójka rządzi ich życiem, że muszą trzy razy dotknąć klamki, trzy razy umyć ręce. Albo też ludzie z nerwicą, bo nie oszukujmy się, przez tego kowida dużo osób nabawiło się na pewno nerwicy, że muszą ileś tam razy przed wejściem do sklepu tymi żelami przeciwbakteryjnymi czyścić dłonie. Po powrocie do domu na przykład całe ciuchy dawać do, od razu do prania. Słuchajcie, to się dzieje. Jesteśmy, tak jak już mówiłam, bombardowani informacjami, cały czas coś się dzieje dookoła nas i to, to, to po prostu, wiecie, no tak płynie i nie będzie coraz łatwiej. No bo wiecie, był sobie kiedyś średniowieczny człowiek, który mniej więcej dowiedział się bądź nie, że na przykład jego kraj wywołał wojnę, czy jest oblę- oblężony, gdzie na przykład już było pół roku po imprezie i od pół roku był pokój i on nagle się dowiaduje, że w sumie y, zmienił się król, zmieniły się prawa, inne tam te, takie rzeczy. Średniowieczny człowiek to tak myślał, jak napełnić brzuch, jak nie umrzeć na, jakąś, na jakieś zakażenie i jak się rozmnożyć. No i oczywiście jak dać w palnik i jakaś nawet najwyżej imprezka przy ognisku. Nie oszukujmy się. Tak to wyglądało i to były po prostu było inaczej. Nie mówię, że było lepiej czy gorzej. Było inaczej. Teraz też jest inaczej. Nie tak dawno temu było wielkie, wielka walka była z otyłością, teraz właśnie chorobą cywilizacyjną, taką dość powszechną, nawet bardziej niż otyłość, zaczyna być właśnie depresja. I bardzo mnie martwi, że to też jest wśród młodych ludzi, bo wiecie co, tak naprawdę młodzi ludzie robią młodym ludziom piekło. Co jest cholernie przykre, bo nie dość, że walczy się z rodzicami, z nauczycielami i czasami z systemem, z tym, co się dzieje, to jeszcze dodatkowo młodzi ludzie walczą, bo <laughs> brzmi to jak ja bym miała normalnie z czterysta lat, no ale tak mam z trzysta osiemdziesiąt mam. W każdym razie jak młodzi ludzie walczą ze sobą, to jest cholernie przykre, bo słuchajcie, jeżeli jesteście mniej więcej w moim wieku, to odpuśćcie czasami tym młodym, bo też mieliśmy, byliśmy w takim wieku i też mieliśmy różnie w głowie i też czasami y, mieliśmy kaszankę w głowie zamiast mózgu i też jakoś to było. Ale młodość rządzi się swoimi prawami. Jeżeli jesteście młodymi ludźmi i znacie sytuację, albo jesteście nękani, albo ktoś was nęka, nie zamykajcie się, słuchajcie. Jak nękacie, to macie ode mnie menta- mentalnego kopa w dupę i po prostu ogarnijcie się, bo co wam dana osoba zrobiła, że ją nękacie. Jeżeli jesteście nękani, słuchajcie, możecie zrobić dwie rzeczy. Albo się postawić i to może zadziałać w, w dwie strony, albo pokazać, że macie to centralnie, głęboko w dupie i nie dać się zaszczuć.
Tak, bo powiem wam hipotetycznie, powinnam tu mówić o tym, że idźcie do nauczycieli, pogadajcie z rodzicami, ale to nie zawsze daje radę. Ja byłam jedną z tych osób, która była w szkole nękana, bo tu miałam za dużo, tu miałam za mało, albo tu okulary, albo tu kujonica, albo to, bo tamto, a co zawsze wiecie, albo bo jestem bardziej chłopczycą, albo coś tam, miałam krzywe nogi normalnie i tak dalej, i tak dalej. No okej. I powiem wam, pójście do nauczycieli, no akurat w moim przypadku G dało. Z mamą jak porozmawiałam, no to było jak było. Wysłuchała mnie tam potem nauczyciele i tak dalej, ale jak mnie znowu dziadek wysłuchał, to mnie nauczył lewego sierpowego. To też nie jest dobra metoda, z góry wam mówię. Przemoc nie jest nigdy dobrą metodą, bo najczęściej osoby, które prześladują same, mają jakiś ogromny problem. Ja się nie zdziwię, jak wyjdą niedługo, może już są jakieś badania, które będą pokazywały, że najczęściej osoby, które, yy, które po prostu prześladują, same mają przesrane choćby w domu. Chyba nawet takie badania były, co, były jakieś. Jeżeli znacie takie badania, dajcie mi znać, wpiszcie w komentarz może jakiś link do tego, bo chętnie, chętnie bym poczytała. Słuchajcie, bo nigdy nie jest za późno rozszerzać horyzonty i wiedzę. Tak patrzę teraz na ten domek, tutaj postawiłam to, tu postawiłam tamto, tu mi nagle się zachciało, żeby jednak była sztaluga w sypialni rodziców. I powiem wam, że trochę się chyba rozgadałam i żeby tak nie było smutno całkowicie i w ogóle nieprzyjemnie, to chcę wam powiedzieć, że będzie przegląd domków, które żeście zrobili do losowania. Ja już sobie te domki popatrzyłam, jakie one śliczne są, naprawdę. I dzieciaki, i dorośli, i starzy, i tak dalej. No, słuchajcie, to, że gramy w Simsy, nie oznacza, że jesteśmy gorsi, też jesteśmy graczami. Ile to trzeba mieć kreatywności często w sobie. Serio, popatrzy, patrzyłam na te domki, matko kochana, że komuś się tak chciało. I pomyślcie sobie, że zrobiliście to na samych podstawkach. To jest fantastyczne, jak podstawkę można w sumie jeszcze wycisnąć, jak taką cytrynę. Takie mm, do miąższu, do soku, do pestek, do tego wszystkiego. No, chciałam trochę tak, wiecie, poprawić humor, chociaż mówię, mój, mój humor jest mniej więcej taki jak pogoda obecnie. A, żeby tylko jeszcze grzyby były. Ja wiem, w niektórych rejonach są, ale jakby tutaj, gdzie mieszkam, były dalej grzyby, to samiec alfa by nie pospał sobie w niedzielę. <laughs> Nie byłoby spania, byłoby grzybobranie. A tak to masz szczęście, potwornicki, masz szczęście. Nie wiem też, tak odchodząc już od tematów smutnych, nie wiem też, co się dzieje z simami. Haha, miało być nie być smutnych tematów, będę gadała o bugach. Ale nie, zaczęło mi się psuć światło, zaczęły mi właśnie znikać różne elementy.
Można powiedzieć, że simy same zaczęły żyć. Ja mogę kasować, zmieniać tapetę, a nagle coś się kasuje. No bo czemu nie? W ogóle macie pozdrowienia od Pestki, bo stwierdziła, że będzie mnie teraz lizała namiętnie po ręku. No i od katastrofy, która stwierdziła, że zajmie mi drugą rękę, bo słuchajcie, no nie mam zajętych, nie mam, nie mam dłoni na myszkach, tylko patrzę się w monitor i nawijam do mikrofonu. No to koty potrzebują swojej uwagi. Swojej uwagi, mojej uwagi. Swoją to mają aż nadto. No. No trochę na górze, że tak powiem, chciałam właśnie zrobić taki trochę party time, miejsce na ogródek, na, na dachu, no bo czemu nie? I na saunę. Jeszcze nie dawałam, albo dawałam, ale już nie pamiętam, sauny do mieszkania, domku, do parceli rodzinnej i tak stwierdziłam, czemu nie. Oczywiście musi być trochę debuga, no musi być, debug, debug musi być, słuchajcie, żałuję, że te wszystkie płotki debugowe nie działają tak, jak powinny. No bo nie działają jak płotki, nie oszukujmy się. I wychodzi to, jak wychodzi. No nic, no trochę podsumowując dzisiejszą pogadankę, słuchajcie, nie bójcie się mieć doła. Dzisiejszy odcinek w ogóle sponsorowało słowo słuchajcie, bo chyba padło aż za dużo razy. Ale nie bójcie się mieć doła, nie bójcie się mieć gorszy dzień. Nie wstydźcie się przede wszystkim tego. To jest normalne. Ludzie nie są zrobieni z metalu czy z kamienia. No mamy te emocje. No chcąc, nie chcąc, mamy te emocje. No mamy te hormony, mamy tą całą chemię w środku. No to będziemy mieć też emocje. Więc nie bójcie się ich i przede wszystkim bądźcie sobą. No. Chyba że możecie być Batmanem. No to wtedy bądźcie Batmanem. No nic, słyszymy się w czwartek. No, buziaki, pa pa.